W tym ćwiczeniu przygotujemy zestawienie statystyczne dotyczące dokumentów elektronicznych lub materiałów archiwalnych w zasobach archiwów państwowych. Zestawienie takie możemy przygotować w portalu archiwisty bądź w portalu administratora. My w naszym ćwiczeniu przygotujemy je w portalu archiwisty. Jesteśmy zatem zalogowani do portalu archiwisty. Z menu wybieramy generowanie statystyk. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest wybór rodzaju zestawienia, jakie chcemy generować. Nasze ćwiczenie obejmuje dwa zestawienia: dokumenty elektroniczne w zasobach archiwów państwowych oraz materiały archiwalne przejęte przez archiwa państwowe. My dla przykładu przygotujemy zestawienie dokumentów elektronicznych w zasobach archiwów państwowych, aczkolwiek drugie z zestawień przygotowuje się analogicznie. Wybieramy rodzaj zestawienia i wtedy pojawiają się parametry tego zestawienia, które powinniśmy wypełnić. Lista parametrów różni się w zależności od wybranego zestawienia. W szczególności w drugim z zestawień objętych naszym ćwiczeniem nie ma parametrów typ dokumentu i rodzaj dokumentu. Pierwszym parametrem, który musimy wypełnić, jest parametr archiwa państwowe. Wybieramy w nim archiwum, które, dla którego będziemy generowali nasze zestawienie. Jest to parametr obowiązkowy, musimy go wybrać. Mamy do dyspozycji jako pracownik archiwum tylko to archiwum, do którego jesteśmy przypisani. Gdybyśmy wykonywali to ćwiczenie w portalu administratora jako administrator globalny, mielibyśmy do dyspozycji wszystkie archiwa państwowe. Pozostałe parametry są opcjonalne. Możemy wybrać wartości tych parametrów, aby ograniczyć zakres danych w zestawieniu tylko do dokumentów o danych wartościach parametru. Na przykład ograniczymy sobie typy dokumentów tylko do wybranych. Możemy zaznaczać wiele wartości. Jeżeli w jakimś parametrze nie wybierzemy żadnych wartości, będzie to oznaczało, że bierzemy pod uwagę w zestawieniu wszystkie dokumenty, niezależnie od wartości danego parametru. Gdy już wypełnimy wszystkie parametry, przechodzimy do góry ekranu i wybieramy format, w jakim chcemy wygenerować nasze zestawienie. W naszym przypadku wybierzemy format P D F. Następnie klikamy Generuj. Raport zostanie wygenerowany i zapisany na naszym dysku lokalnym. Możemy go wtedy otworzyć w przeglądarce internetowej bądź w zewnętrznym narzędziu przeznaczonym do przeglądania plików danego typu.